Rozmawiam z Marią Polowczyk, śpiewaczką, tancerką, hafciarką. Jesteś członkinią zespołu folklorystycznego z Domachowa i okolic, oczywiście zespołu biskupiańskiego. Inicjatorką wielu przedsięwzięć promujących kulturę ludową biskupizny, laureatką nagród, uczestniczyłaś w wielu przeglądach, konkursach. Związałaś się z tą biskupizną. Na początek opowiedz proszę, jak się zaczęła Twoja przygoda z biskupiańskim zespołem.
Zaczęło się tak, że zespół jechał na występ do Torunia i brakowało im właśnie jednej biskupianki do tańca. I mówię, no to ten jeden raz nie ma problemu, mogę się ubrać, kompletnie nie wiedząc w ogóle, o co w tym chodzi. I tydzień się przygotowywałam, także musiałam się też nauczyć i przyśpiewek, bo śpiewałam wtedy właśnie z panią Manią przyśpiewkę. No i pojechałam i już zostałam. Już jestem to paręnaście lat w tym zespole, także pojechałam, spodobało się i
Super. Czyli no, było coś takiego, no musiało być coś atrakcyjnego, prawda? Co Ci się najbardziej spodobało?
ciekawość w ogóle jak to się odbywa, te tańce, ten śpiew. No sama atmosfera tutaj bycia w tym zespole, jak przyjechałam na próbę, to też zostałam ciepło przyjęta i właśnie też przez panią Manię, która mnie właśnie też próbowała wtedy tej gwary tak poduczyć, bo kompletnie, kompletnie nie wiedziałam, jak mówić gwarą, jak śpiewać gwarą.
Mhm.
No i no mówię, ten klimat, te takie poczucie, że jednak jest się częścią tego całego zespołu, no tak jakby rodziną.
Mhm. Super. Uczyłaś się z panią Anią Chudą, która pewnie no, śpiewała, no, jest znawczynią tych pieśni biskupiańskich. Jak przebiegała nauka pieśni?
No, spisywanie tekstów, czy na przykład jak mieliśmy próby, czy właśnie przed tym moim pierwszym wyjazdem, spisywanie tekstów, nagrywanie sobie tych melodii właśnie od pani Ani, żebym też się nauczyła trochę tej gwary.
No i no, tak naprawdę nieustanna nauka. Też mieliśmy jednego roku właśnie projekt z panią Anią, gdzie cały rok odbywały się warsztaty. Także tu też byłam koordynatorką tego projektu, ale sama też uczestniczyłam w tych zajęciach, no bo też dawało mi kolejne po prostu przyśpiewki, tak samo jak co roku na taborze.
Mhm.
Jeśli mam czas, staram się być też na tych warsztatach, bo zawsze jesteśmy w stanie coś tam, czy na przykład sobie pani Ani dopomóc, czy pani Ania mnie.
Mhm.
No także tak się tego też uczę.
Mhm. Tych pieśni jest mnóstwo. Dawniej śpiewano przy różnych okazjach. Wiem od pani Ani, że ona sama mnóstwo czasu poświęciła właśnie zbierając pieśni, ucząc się ich i jakoś tak łatwo jej wpadały w ucho i w pamięć. Oczywiście ona też sobie zapisywała. Jestem ciekawa tego procesu właśnie zapamiętywania pieśni, ile to trwa, czy trzeba, no trzeba na pewno wielokrotnie śpiewać daną pieśń po prostu, żeby ona wpadła w ucho.
Tak.
Jak to jest teraz? Czy wiele pieśni możesz powiedzieć, że znasz na pamięć i
Tak, zawsze, no też znam wiele pieśni, oczywiście nie tyle co pani Ania, bo mój zeszyt na przykład zawiera niecałe 200, gdzie pani Ania ma na przykład 4-5 zeszytów też jeszcze takich dużych. Ja na to w większości te przyśpiewki umiem na pamięć. No ja staram się zapamiętywać też, no bo wiadomo, zapis w zeszycie, a jednak w głowie to są dwie różne rzeczy. Najciężej jest się melodii nauczyć, bo tekst wiadomo, ale melodie są różne.
Mhm.
Niektóre są się ciężej śpiewa, niektóre się bardzo leciutko śpiewa. No i wiadomo, gwara też swoje robi.
Mhm.
No bo ona też, no trzeba się też jej wyuczyć. No jak na przykład ja kompletnie nie umiałam gwary, tak teraz właśnie z tych nagrań, bo nagrania, najłatwiej jest mi się wydaje nauczyć się właśnie na nagraniach, bo jak jest nagranie, no to wtedy jakoś jest i to tempo, jest ta gwara i ta melodia.
Mhm. Mhm. Jakie rady byś dała komuś, kto chciałby w ogóle zacząć śpiewać dawne pieśni ludowe?
Rady. No, nie wiem, też trochę ciekawość, bo jednak jeśli ktoś nie będzie ciekawy tego, jak kiedyś brzmiały te pieśni, bo wiadomo, można zaśpiewać, ale zaśpiewać, a zaśpiewać.
Mhm. Mhm.
No, trzeba też lubić. Nie, wiadomo, nie każdy umie śpiewać. To wiadomo, nie jest wskazane, żeby nie śpiewać, bo każdy umie śpiewać, tylko każdy śpiewa po swojemu. No ale taką radą, Nie wiem, nagrywać sobie
Czy może jakie trudności może taka młoda osoba napotkać?
trudności. Trudności taka młoda osoba może mieć z tego, że słucha dużo radia, takiej muzyki. A no wiadomo, kiedyś ci ludzie śpiewali dźwięczniej, nie śpiewali, mieli bardziej melodyczne te pieśni, przyśpiewki.
Mhm.
To też może być taką przeszkodą.
Mhm.
No i wiadomo też ta gwara, nie? Ale to gwara to też wiadomo nie jest jakimś tam wyznacznikiem.
No właśnie, na czym polega ta dawna technika śpiewu?
No dawniej wszyscy byli też nauczeni, że pracowali w polu. No i śpiewali wszyscy, jak się na przykład na jedno pole się zbierało pół wsi. No to wszyscy śpiewali razem. Nie było tego radia, żeby się tam usłuchać tym radiem. No i też było bardziej przeponowo śpiewane.
Mhm.
Tak zwanym białym śpiewem. Teraz już te takie, żeby się tego wyuczyć, to też jest... Ja przeszłam długą drogę, żeby takim głosem też śpiewać. Więc to jest trudna droga, ale no dawniej byli ludzie takiej muzyki osłuchani. Nie było telewizji, nie było radia. Wszyscy się gdzieś tam spotykali, czy popołudniami pod jednym domem, gdzieś tam na ławce i wszyscy jakoś tam śpiewali.
Mhm. No właśnie, jest to też taki głośny śpiew, prawda?
Tak.
Dzisiaj pewnie mieszkając gdzieś w mieście, w bloku, jest nawet pewna obawa, że śpiewając w ten sposób, no, <laughs> nie ma tej odwagi, prawda?
Można narobić się, <laughs> tak.
<laughs> Można komuś przeszkodzić, a dawniej po prostu wołano. To był taki śpiew zbliżony do wołania, prawda?
Też, tak. No bo to szło typowo z przepony. U nas też na przykład tego nie było, ale no jak wołało się do zwierząt, żeby je z pola zegnać, no to też ten głos taki potężny był potrzebny.
Mhm.
No a tu też, żeby się czasami przebić przez muzykę, bo jednak nasze dudy ze skrzypcami są bardzo głośne.
No właśnie.
I też, żeby się gdzieś tam w tej melodii nie zagubić, to no ja mówię, najczęściej na tym polu wszyscy sobie przyśpiewali, czy gdzieś tam pod domami.
Mhm, mhm. No tak, jakie były okazje dawniej do śpiewania? No bo tak, jak powiedziałaś, na polu, przy pracy.
Tak.
Ale te pieśni są różne, wiążą się z różnymi okazjami, jakbyśmy mogły powiedzieć coś na ten temat. Jakie to były pieśni, jakie tematy w ogóle były w nich podejmowane?
No, tematy były różne. Jeśli chodzi na przykład o takie bardziej zabawy folkowe, no to Katarzynki czy Podkoziołek. Na Katarzynkach śpiewały tylko dziewczyny.
Tak, przybliżmy może, na czym polegał ten zwyczaj tu na Biskupiźnie.
Na Biskupiźnie było tak, że to była jedyna zabawa w roku, którą prowadziły dziewczyny.
One opłacały graczy, one wszystko szykowały, one tańczyły same, one brały panów do tańca do momentu, aż nie było zdania Katarzynek, czyli wtedy panowie już było im przekazana impreza i oni już prowadzili resztę. A tak to było ośpiewywane na chłopaków, jacy to oni byli przez cały rok, ośpiewywanie ich, panie tańczyły same. Jak już go brały, to brały ich tam, musieli czekać, nie było tak jak teraz, że siedzą na przykład na sali, tylko musieli czekać pod drzwiami, pod oknem, dopóki ich panny nie zaprosiły do nich na salę na taniec.
To na czym polegał podkoziołek?
O matko.
<laughs>
<laughs> Podkoziołek to była impreza, w której, no już wiadomo, prowadzili już kawalerzy. Było zbieranie podkoziołka.
Mhm.
Czyli panny musiały się tak jakby wkupić też w tą imprezę, w tę zabawę, żeby mogły w ogóle też w niej uczestniczyć. Czyli albo było tak, że chłopacy zbierali na podkoziołka, był talerz z koziołkiem, albo był z drewna, albo był z warzywka, ale właśnie w tym momencie nie pamiętam z jakiego.
Brukiew chyba.
<laughs> Chyba z brukwi, tak.
Mhm.
I albo oni chodzili i zbierali od tych panien, albo było, talerz stał na stole i panny wtedy podchodząc do talerza, wsypując do niego pieniądze, mogły wtedy zatańczyć.
Mhm. No i impreza musiała być huczna, bo to przecież ostatki, zapusty, mięsopusty, tak.
Tak, tak, mięso puste, ostatnia impreza. Zawsze pan Franek mówi, że było do 12,
A potem już koniec i początek Wielkiego Postu.
a potem już koniec, tak.
Mhm. Dobrze. Jeszcze mówimy o pieśniach, ale w tej dawnej kulturze wsi pieśniom towarzyszyła muzyka i najczęściej również tańce. Czy mogłabyś opowiedzieć, bo tutaj w zespole biskupiańskim również odtwarzacie, tańczycie.
Tak. Tańczymy. <laughs> Jeszcze nie odtwarzamy, choć jeden, tak, kontynuujemy.
<laughs> Nie, tak. Kontynuujecie tradycję.
No u nas jest tak, że wszystko musi mieć, na Biskupiźnie wszystko musi mieć swój porządek, także nie jest tak, że się wchodzi i się tańczy, co się chce, co się zaśpiewa.
Mhm.
Tylko pierwszy jest wiwat. Wiwat to jest najbardziej szybki taniec u nas. Później jest przodek, czyli to tańczy jedna para, a panowie im przyklaskują, służą do przodka tak zwanie. No i później są dwa równe, czyli oberki. Jeden jest w jedną stronę, drugi jest w drugą stronę, no i na końcu jest siberek.
Mhm.
I wiadomo, wszystko jest do wszystkich tych tańców, oprócz siberka, zazwyczaj do siberka nie ma śpiewu, ale do wszystkich jest tak, że ci, co tańczą, muszą, zazwyczaj to była kawalerka, panowie, oni muszą kapeli zaśpiewać, co oni mają po prostu zagrać.
Mhm. I pewnie do każdego z tych tańców jest jakiś określony krok, prawda?
Tak, wiadomo, że to nie jest tak, że jest wszystko jedno tańczone na jedno kopyto, tylko no, wiadomo, że te tańce wyglądają, znaczy nie wyglądają tak samo, ale w sensie chodzi mi takim, że nie ma tam jakichś tam, nie wiem, jak w zespołach pieśni tańca, że się tam skacze czy coś, tylko my po prostu pokazujemy tak, jak dawniej tutaj tańczono i jak tańczy się w sumie do dzisiaj.
Mhm. Czy kiedy ktoś dołącza do zespołu, to jak przebiega ten proces wdrożenia się w te tańce? Czy długo to zajmuje?
No, zawsze bierzemy tą osobę, też chcemy, żeby też nie siedziała tam przy stole, zawsze pokazujemy, jak mają tańczyć, właśnie też jest i śpiew i wszystko, także widzi, jak to wygląda nie od strony patrzenia jako widz na przykład na scenę, gdzie mamy na przykład jakiś występ. No i pokazujemy powoli, jak dany taniec tańczyć, no bo to też nie jest tak, że się wejdzie i się zatańczy, wiadomo. No i próbujemy jak najłatwiej na początek też wytłumaczyć, żeby ta osoba też się od razu czy tam gdzieś nie wystraszyła, że tego nie umie, no bo to też czasami z ludźmi, no różnie, <laughs> więc no takie podstawowe rzeczy i potem wiadomo, próby mamy co tydzień, także może się wdrożyć i jak już się poczuje pewnie,
Mhm. Mhm.
to jedzie z nami na występ. Tak.
Świetnie. Ale te imprezy właśnie pod Koziołek, Katarzynki, to są takie imprezy, które tutaj w Domachowie no, są kontynuowane, prawda? Wy też jako zespół wspieracie to, ale no również mieszkańcy pewnie przychodzą na nie. Czy oni też jakby dołączają do tego tańca, do tej zabawy biskupiańskiej?
Tak, dołączają. Wszyscy wiedzą, że my mamy taką tą zabawę tradycyjną. Nie ma u nas DJ-a, nie ma jakichś tam takich zespołów z klawiszami i tak dalej. No u nas są te takie tańce typowo tradycyjne. Jak ktoś na przykład nie chce tańczyć tego wiwata, który faktycznie jest tańcem męczącym, no to przychodzi sobie na przykład chociaż na tego równego sobie zatańczyć.
Mhm.
Niektórzy też są tacy, że po prostu lubią przyjść, bo to po prostu lubią, nie?
Mhm.
No, więc no tak to wygląda.
No właśnie, a ta biskupiańska kultura pojawia się również w tych zwyczajach rodzinnych, właśnie takich jak wesele, bo wiem, że w Twoim przypadku akurat tak się stało.
Tak. <laughs> Tak.
Czy mogłabyś opowiedzieć, jak to się stało i w ogóle jak wyglądało, jak przebiegało Twoje wesele?
No jak to się stało? No najpierw to była długa droga do tego, że stało się jak się stało. Najpierw stwierdziliśmy, że ubierzemy się tylko do kościoła.
Potem stwierdziliśmy, że no jak już będziemy w tym kościele ubrani, no to fajnie by było chociaż ten zespół. No jak już zespół, no to stwierdziliśmy, że no od razu te bryczki, no jak bryczki, no to musi być koń. No i potem stwierdziliśmy, że jak już ma być wszystko, że konie, że zespół, że kapela, to stwierdziliśmy, że zrobimy tak, bo tak się najlepiej się tak czujemy. Było nam najwygodniej. No i też chcieliśmy ten zespół też, żeby był tam z nami, był to jednak też takie, ja mam na przykład takie wrażenie, że to jest taka dla mnie jakby druga rodzina, że jednak tu się spotykamy co tydzień, rozmawiamy o różnych rzeczach. No i tak się stało, że jednak zrobiliśmy całościowo już z wszystkimi, z oczepinami, z przejazdem z domu do kościoła, bryczki, konie, wszystko, także
No właśnie tak śledząc tak od początku do końca, jakie były te elementy tego tradycyjnego biskupiańskiego wesela?
od początku. No to było tak, że zespół cały przyjechał do mnie do domu, bo wiadomo, błogosławieństwo to ono się odbywało razem z gośćmi weselnymi kiedyś. No bo kiedyś też nie były takie duże wesela, więc zespół też tam był. Na tym błogosławieństwie był nasz drużba, który jeszcze przed błogosławieństwem mówi przemowę. Po błogosławieństwie jest wsiadanie na bryczki. Wiadomo, wszystko się odbywa też ze śpiewem, z muzyką. No i potem jest przejazd do kościoła. W kościele wiadomo, tak jak wszędzie w kościele, <laughs> tylko byliśmy inaczej ubrani. Z kościoła przyjechaliśmy na salę. Na sali było przed wejściem powitanie z chlebem i solą. I później było tak, że ja na początku jako panna młoda tańczę z drużbą, a pan młody tańczy z druhną. I jest zaraz na wejściu mieliśmy tak zwaną wymianę, czyli reszta zespołu tańczyła dookoła nas, my tańczyliśmy w środku i była wymiana, czyli ja potem już tańczyłam już z moim mężem, a druhna tańczyła z drużbą. No i potem wiadomo, też mieliśmy wstawki normalnego zespołu, bo myślę, że nam by się podobało, żeby cały czas było tak grane, ale też patrzyliśmy na gości, żeby nie było, że o matko, znowu to samo, a jak do tego tańczyć, a jak dalej tak robić. Później było zbieranie do talerza. Przed oczepinami było to zbieranie do talerza, potem były takie tradycyjne oczepiny, gdzie mój mąż skakał przez stół.
Hmm.
<laughs> Bo to jest tak, że jak są oczepiny, to 3 razy wychodzą druhny, to sobie jest druhny i półdruhny. I dopiero za trzecim razem wychodzi ta faktyczna panna młoda i pan młody musi ją po prostu rozpoznać. I potem jest takie tradycyjne jakby skakanie przez stół, że o, to jest ta moja najmilejsza. No i to tak pokrótce tak to wygląda.
Mhm, pięknie. No, na pewno byli goście też, znajomi spoza biskupizny. Jak oni odebrali cały ten obrzęd? Jak się bawili? Jakie, może wiesz, jakie mieli spostrzeżenia na ten temat?
Żadnych negatywnych opinii nie dostaliśmy. <laughs> Nie, wszystkim się podobało, zwłaszcza że wiedzieli, że my jednak żyjemy tą biskupizną, że sobie tego tak nie wzięliśmy, że o, chcemy się ubrać, bo chcemy.
<laughs> Mhm.
Tylko że jednak my to lubimy bardzo, my się po prostu w tym czujemy jak ryba w wodzie. Także ludzie nie byli zaskoczeni, że to wesele wyglądało tak, jak wyglądało.
Mhm. Mhm. Czyli na pewno to uczestnictwo w zespole, ale to zaangażowanie w tą kulturę tradycyjną biskupizny to jest właściwie taka część życia.
Tak, tak, u nas to już jest typowo część życia.
Mhm. No właśnie, czyli co daje takie uczestnictwo w zespole folklorystycznym? Powiedziałaś, że to jest właściwie jak taka druga rodzina. Co to daje? Czego można się nauczyć?
Mi na przykład daje satysfakcję, że to jednak nie stanęło w miejscu i jest dalej przekazywane, co też bym chciała w przyszłości robić.
Mhm. Mhm.
No bo wiadomo, już nie ma też za dużo takich osób, które faktycznie pamiętają tą taką biskupiznę, jak była kiedyś. No i też to, że jest to takie poczucie, że to jest coś, na przykład dla mnie to jest coś fajnego, że ja to robię, że pokazujemy to ludziom, czy przyjeżdżają wycieczki, czy my gdzieś jedziemy na jakiś występ, czy na jakieś dożynki, że to jest jednak zachowane, że to nie jest gdzieś tam z archiwum rzeczy powyciągane, że jeszcze mamy tych ludzi, którzy to pamiętają i jeszcze umieją o tym opowiedzieć. Ja na przykład bardzo to cenię, jak na przykład pani Ania czy pan Franek powiedzą, że słuchajcie, to na przykład było tak i tak, że oni byli na przykład gdzieś na jakiejś tam zabawie i to się tak odbywało. Jeszcze mamy ten przekaz ustny od tych osób, które autentycznie to pamiętają i to jest fajne, Bo no nie musimy też gdzieś szukać po ludziach, się odbijać od drzwi, bo to też jest różnie z ludźmi, że jednak mamy to poczucie, że my to utrzymujemy, że utrzymujemy to do kolejnych pokoleń i będziemy to, tak jak pani Ania czy pan Franek, przekazywać dalej.
Mhm. Mhm. Tak, no widziałam na imprezach, że już twoja córeczka, prawda, też w stroju biskupiańskim, czyli tradycja <laughs> jest przekazywana dalej w rodzinie.
<laughs> Tak, <laughs> jest przekazywana.
A co byś powiedziała właśnie takim, no, jak zachęcić młodych właśnie? Bo czasami no, to podejście do tradycji jest, no dzisiaj to się zmieniło, bo już pojawia się taka moda wręcz.
Tak, pojawia się moda.
A jak zachęcić młodych?
No, nas jest ciężko zachęcić młodych. Staramy się właśnie też czy tym taborem wielkopolskim, czy jak są tu jakieś imprezy. No wiadomo jest też to, że jest u nas tak dużo zespołów też młodzieżowych. No i oni na przykład jak chcą, to czy do nas przychodzą, czy dołączają. No ale ja mam takie wrażenie, że jest przekonanie, że o, bo to stare babcie noszą. Nie?
No właśnie.
Jest takie przekonanie, że to stare babcie, stare dziadki. Ale dużo ludzi teraz właśnie ma taką świadomość swoich korzeni. Coraz bardziej ludzie też tego szukają. I coraz więcej właśnie młodych ludzi się, że chce się ubierać, że się na przykład też do nas zgłaszają, że może też na przykład nie, że tyle w zespole, ale by chcieli przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, albo by na przykład chcieli się ubrać w strój do kościoła i też jakoś tam staramy się im na przykład opowiadać, jak to kiedyś też wyglądało. No ale no, muszą też chcieć, nie? Bo to wiadomo, nic na siłę, bo na siłę to nigdy nic nie wychodzi.
Czy osoby spoza biskupizny też zgłaszają się do Was?
Tak, zgłaszają się do nas osoby spoza biskupizny.
<laughs>
<laughs> I to nawet więcej czasami niż tutaj lokalnych.
Super. O, to ciekawe.
No.
Dobrze. Czy mogę poprosić o zaśpiewanie piosenki?
Ojej, a jaką? <laughs>
<laughs> No spokojnie.
Ja mogę zaśpiewać taką flagową, co teraz dziecko każe mi śpiewać.
No pewnie.
<laughs> Na tej czarnej roli, na zielonej łące, na tej czarnej roli, na zielonej łące, sznurowało Sobie dziewczę trzewiczek na nóżce, sznurowało sobie dziewczę trzewiczek na nóżce, sznurowało sobie 7 razy na krzyż, sznurowało sobie 7 razy na krzyż. A powiedz mi, moja najmilejsza, za którym ty patrzysz? A powiedz mi, moja najmilejsza, za którym ty patrzysz? Czy za tym, co stoi, czy za tym, co leży? Czy za tym, co stoi, czy za tym, co leży? Czy też za tym twoim najmilejszym, co ci się należy? Czy też za tym twoim najmilejszym, co ci się należy? A wy, pani matko, ładną corę macie, a wy, pani matko, ładną corę macie, a jak ja was oj będę prosił, to mi jedną docie. A jak ja was oj będę prosił, to wy mi ją docie. Docie mi ją docie, bo dać mi musicie. Docie mi ją docie, bo dać mi musicie. A jak wy mi jej nie docie, odbiorę jej życie. A jak wy mi jej nie docie, odbiorę jej życie. Życie jej odbiorę, sam siebie zaszczelę. Życie jej odbiorę, sam siebie zaszczelę. I ta jedna paczka prochu to nasze wesele. I ta jedna paczka prochu to nasze wesele.
Pięknie. Jeszcze jedno pytanie mi przyszło do głowy, bo podejmujecie również różne inicjatywy właśnie takie internetowe, chociażby pieśnioteka, prawda? Jakie to ma znaczenie właśnie w takim propagowaniu tej kultury tradycyjnej biskupiańskiej?
Pieśnioteka, w ogóle pomysł zrodził się, jak był COVID. Dostaliśmy też wtedy dofinansowanie właśnie na pokazywanie tych naszych tradycji.
I właśnie stwierdziliśmy, żeby dotrzeć też do ludzi, którzy nie są tu na miejscu, a też chcieliby wiedzieć, jakie mamy na przykład przyśpiewki, jakie mamy tradycje, zabawy. Żeby dotrzeć też do większego grona ludzi, bo wiadomo, jest XXI wiek, ludzie siedzą w telefonach, w komputerach, w tabletach.
Mhm.
Żeby im pokazać, co my robimy, jak to wszystko wygląda. I właśnie tą pieśnioteką chcieliśmy to pokazać, że nasze na przykład przyśpiewki czy utwory nie kończą się tam na 5, 6 pieśniach, tylko jest tego mnóstwo. I my to mamy na przykład, czy na tym taborze jest to słychać, czy tu na zabawach, ale jak ktoś nie przyjeżdża, to też tego tak nie widzi na co dzień.
Mhm.
I wyszliśmy właśnie z taką inicjatywą, żeby to właśnie wrzucić w ten internet razem z tekstami i z tym wszystkim, żeby to też ludziom pokazać, bo może ktoś będzie chciał sobie pośpiewać.
Mhm. Na pewno jest to kompendium wiedzy i inspiracji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.